Dzień dobry Państwu, ja jestem Piotr i zapraszam serdecznie na kolejny odcinek podcastu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób kalibruje się amortyzatory i dlaczego przy tym procesie jest tak niesamowicie ważna hamownia. Wiadomo, każdy serwis zawieszeń oczywiście stwierdzi, że amortyzator po ich serwisie działa, ale dopóki nie sprawdzi się tego na hamowni, nie uzyska wykresu, tak naprawdę nie wiemy o tym, czy serwis się powiódł, czy nie. Wiele osób myśli, że jak kupi się hamownię, to już to wszystko, wszystkie problemy rozwiązuje. Właśnie nie. To nie rozwiązuje problemów, tylko je pokazuje, że załóżmy dany zawór nie działa prawidłowo, coś się wiesza, coś, coś nie działa, coś jest na przykład zużyte i gdzieś pasowanie na danym zaworze jest troszeczkę za duże i wpływa nam to na różnicę pomiędzy amortyzatorami. I taki test po serwisie na hamowni zwykle sprawia, że zamiast serwis trwać na przykład trzy czy cztery godziny, to trwa ich szesnaście, bo szukamy problemu. Jeszcze zanim oczywiście sprzęt zostanie wydany klientowi, czyli ja się zawsze śmiałem, że to jest takie wydanie sprzętu gotowego klientowi zaraz po tym, jak na przykład przeszedł dwie czy trzy naprawy gwarancyjne jeszcze u nas na stole, tak? Czyli że szukamy problemu, dlaczego coś nie działa, dlaczego nie śmiga tak jak należy. W każdym razie, jeżeli mamy tak jak tutaj dwa amortyzatory, to jest akurat z Mercedesa G T trzy ścigające się, ścigającego się na torze wyścigowym. Mamy dwa amortyzatory na tej samej osi, więc w teorii powinny nam chodzić dokładnie tak samo. I to jest właśnie ważne, żeby mieć powtarzalność. Jeżeli macie kilka sztuk na dany samochód, to jeżeli są w tym samym strojeniu, to jeżeli ustawicie na przykład regulator wolnej kompresji na dziewięć, to powinien on w każdym amortyzatorze być tak samo ustawiony i dawać dokładnie taki sam wykres na hamowni. I tu się zaczyna cała zabawa, ponieważ zwykle amortyzatory potrafią się o parę procent rozjeżdżać między sobą. I w przypadku topowych marek ma, jest zwykle możliwość kalibracji takich amortyzatorów, czyli przykładowo hamuję tą konkretną sztukę, łapiemy sobie na przykład pięć tysięcy newtonów, następnie wi-, sprawdzam na jakich kliknięciach, czyli przykładowo na dziewiątym kliknięciu i na e, szóstym kliknięciu będzie dokładnie taki wykres dla wolnych, szybkich prędkości. To jeżeli ustawię drugą sztukę na dokładnie takie same parametry, na te same kliknięcia, może się okazać, że krzywa nam się rozjeżdża i to całkiem sporo i na przykład brakuje pięciuset newtonów. To oczywiście mówię o ekstremach, ale generalnie może się coś takiego zdarzyć. Dlatego w sprzętach przeznaczonych do motorsportu, do e, poważnego ścigania się jest możliwość kalibracji, czyli bierzemy jeden amortyzator, ustawiamy go na hamowni na daną charakterystykę, następnie bierzemy drugą i robimy z niego referencyjny, czyli taki, na którego bazie ustawiamy całą resztę.
Następnie biorę drugą sztukę, trzecią i czwartą przykładowo. Ustawiam na dokładnie te same kliknięcia i sprawdzam, jak ten drugi się zachowuje względem referencyjnego. Jeżeli mam tam coś takiego, że mam za dużo albo za mało tłumienia, to znaczy, że muszę dane kliknięcie dodać bądź też cofnąć. Jeżeli się okazuje, że musiałem je cofnąć, to wiem, że trzeba będzie skalibrować dany regulator, czyli tak jak w tym przypadku, za pomocą wkręcenia regulatora troszeczkę dalej i zablokowania kliknięć na tej samej pozycji, na której był ten pierwszy. Czyli przykładowo pierwszy jest na dziewięciu kliknięciach, a drugi ma takie samo tłumienie na przykład na kliknięciach ośmiu. Czyli wiem, że muszę drugą sztukę troszeczkę otworzyć, żeby mieć dokładnie to samo, takie same tłumienie. I tu jest właśnie cały myk, że sprzęty, które można kalibrować, sprawiają, że na hamowni spędza się na przykład trzydzieści, czasem czterdzieści minut. Zdarza się, że i godzinę, żeby idealnie je zestroić, po to, żeby każdy z nich miał dokładnie to samo kliknięcie i dokładnie taką samą charakterystykę, mimo tego, że regulatory będą fizycznie wkręcone w zupełnie inny sposób. Jeden mniej, drugi bardziej, ale dzięki temu będą one miały dokładnie taką samą charakterystykę. To jest bardzo ważne, w, szczególnie w samochodach, gdzie mamy do czynienia z czterema amortyzatorami, a czasem z ośmioma, gdzie muszą dokładnie tak samo pracować. Dlatego serwisy autoryzowane, na przykład Olinsa, które mają auto-, autoryzację na samochody, jest wymagane to, żeby posiadać hamownię i móc sprawdzić prawą, lewą stronę, czy pracuje tak samo. Jeżeli będziecie mieć pozornie identyczne amortyzatory z zewnątrz, ustawicie oba na przykład na dwanaście kliknięć na reboundzie, może się okazać, że druga sztuka powinna być ustawiona na dziesięć albo nawet czternaście kliknięć względem tego pierwszego, który ma dwanaście i dopiero wtedy pracują tak samo. Dlatego tak ważne jest to, żeby sprawdzić amortyzatory na hamowni, na przykład po zakupie i zobaczyć, czy aby na pewno w każdym zakresie pracy prędkości tego amortyzatora będą chodzić dokładnie tak samo. Dlatego właśnie te sprzęty zostały kalibrowane, znaczy zostały skalibrowane i spędziłem nad tym około półtorej godziny, żeby dokładnie najpierw referencyjny dopasować do tego, co oczekuję od niego, żeby sobą reprezentował, i później drugą sztukę dopasować dokładnie tak samo, żeby linie idealnie na siebie nachodziły. Także naprawdę zajmuje to całkiem sporo czasu, ale gra jest warta świeczki, bo dzięki temu samochód będzie tak w stronę prawą, jak i lewą identycznie skręcać. Nie będzie się ta charakterystyka różnić pomiędzy skrętem właśnie w prawo a w lewo. W ten sposób wygląda temat kalibracji i problemów z nią y, związanych. To wszystko, co mam dla Was dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!